Kiedy Daniel Olbrychski obchodził swoje osiemdziesiąte urodziny, wielu Polaków przypomniało sobie nie tylko jego niezapomniane role w klasykach kina, ale też jego burzliwe życie prywatne. Aktor, którego twarz przez dekady była symbolem polskiego kina, nigdy nie ukrywał, że życie w świetle reflektorów ma swoja cenę. Był człowiekiem pełnym pasji, ognia i emocji, tak na ekranie, jak i w życiu. A tam, gdzie jest pasja, tam zawsze jest też ból. W wieku osiemdziesięciu lat Daniel Olbrychski nie jest już tym samym człowiekiem, którego pamiętamy z Potopu czy Pana Wołodyjowskiego. Czas nie tylko zostawił ślady na jego twarzy, ale też zlagodził charakter, uspokoił gniew, nauczył go patrzeć wstecz z dystansem. W jednym z wywiadów przyznał, że dopiero teraz, z perspektywy czasu, rozumie, jak wiele błędów popełnił. Człowiek młody wierzy, że miłość to ogień, namiętność wieczna burza. A potem z wiekiem rozumie, że prawdziwa miłość to cisza, obecność i przebaczenie. Mówił z lekkim uśmiechem, w którym było więcej goryczy niż radości. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Olbrychski był jednym z najbardziej rozchwytywanych aktorów w Polsce i za granica. Praca w filmach Andrzeja Wajdy, Jerzego Hoffmana czy Krzysztofa Zanussiego sprawila, że jego kariera nabrała międzynarodowego rozmachu, ale sukces zawodowy rzadko idzie w parze z harmonia w życiu prywatnym. Aktor sam przyznawał, że film był jego pierwszą miłością i to właśnie ona często każe mu wybierać między domem a planem filmowym. Zawód aktora to nieustanne rozstania, mówił, a każde rozstanie, nawet najkrótsze, zostawia ślad. Wracałem do domu, ale często już nie bylem tym samym człowiekiem. To właśnie te słowa najlepiej opisują dramat, który przez lata towarzyszył jego kolejnym związkom. Daniel był mezem, ojcem, partnerem, ale jednocześnie człowiekiem rozdwojonym między pasja artysty a pragnieniem zwyczajnego życia. Już jego pierwsze małżeństwo zakończyło się zgrzytami. Był młody, ambitny, glodny świata i wolności. Kobiety widziały w nim romantycznego buntownika, a on sam często mylił fascynację z miłością. Zrozumiałem po latach, że my, aktorzy, często zakochujemy się w emocjach, a nie w ludziach. Szukamy w drugim człowieku scenariusza, który nas poruszy. Mówił po latach z nuta autoironii. Związek z Moniką Dzienisiewicz-Olbrychską, pierwszą żoną, był pełen ciepła, ale też napięć.
Oboje żyli w świecie sztuki, gdzie granice między prawda a fikcja często się zacierali. Daniel przyznawał później, że nie zawsze potrafił być wierny, ani w życiu, ani w emocjach. Później przyszły kolejne relacje, w tym glosny związek z Magdalena Zawadzka i fascynacja francuska aktorka Marie-France Pisier. Wiele lat później sam mówił: bylem wtedy jak list na wietrze, zakochany w zakochaniu. Dopiero spotkanie z Krystyna Dębska-Olbrychska stało się punktem zwrotnym w jego życiu. Była od niego młodsza, spokojniejsza, bardziej racjonalna. Ona nie próbowała go zmieniać, po prostu byla. Poznał ja w czasie, kiedy jego kariera już nie wymagała nieustannego poswiecenia, ale serce wciąż było niespokojne. Krystyna nauczyła mnie milczeć, powiedział kiedyś, a to trudniejsze niż mówić. Ich związek nie był łatwy. Dwie silne osobowości, różne temperamenty, a do tego ciężar przeszłości. Wszystko to tworzyło mieszankę wybuchowa. Przez lata tabloidy pisali o ich kłótniach, rozstaniach, powrotach, ale mimo wszystko pozostali razem. Dla wielu to właśnie ta relacja jest dowodem, że prawdziwa miłość to nie bajka, lecz codzienna praca nad sobą. Daniel nie ukrywał, że w przeszłości zdarzało mu się ranić ludzi, których kochał. W swoich wspomnieniach pisał: zrozumiałem, że największym sprawdzianem miłości nie jest namiętność, ale cierpliwość. I to, czy potrafimy zostać, gdy wszystko w nas krzyczy, by uciec. W wieku osiemdziesięciu lat Olbrychski mówi o miłości z czułościa, ale i z pokora. Już nie szuka w niej ognia, lecz ciepła. Nie oczekuje cudów, wystarczy mu spokój i obecność drugiego człowieka. Często powtarza, że dopiero teraz naprawdę rozumie, czym jest partnerstwo. To nie jest łatwe, gdy dwie osoby spędzają razem dekady, mówił. Przychodzi moment, kiedy musisz zaakceptować, że ta druga osoba widziała wszystkie twoje słabości i wciąż przy tobie jest. To największy dar jego słowa stali się inspiracja dla wielu fanów. W epoce, w której relacje często kończą się szybciej, niż się zaczynają, historia Olbrychskiego i jego żony to przypomnienie, że miłość dojrzewa jak wino. Powoli, z czasem, po wielu burzach. Aktor nie boi się dzisiaj mówić o trudnych momentach. Przyznaje, że były chwile zwątpienia, momenty, gdy wydawało mu się, że wszystko się rozpadnie. Ale z perspektywy lat twierdzi, że właśnie te chwile były najważniejsze.
To one ucza pokory. Dzięki nim wiesz, że druga osoba nie jest dodatkiem do twojego życia, tylko jego sensem. Każde wielkie uczucie, jak mówi Daniel Olbrychski, ma swój moment próby. Dla jednych to zdrada, dla innych choroba, samotność lub upływ czasu. W jego przypadku była to mieszanka wszystkiego, a także nieustanne zmaganie z własnym charakterem. Życie z artysta nigdy nie jest łatwe. Jeszcze trudniej, gdy ten artysta jest ikona narodowa, rozpoznawalna twarza, o której każdy ma swoje zdanie. Daniel doskonale o tym wie. Przez dekady prasa śledzila każdy jego gest, każde słowo, każdy kryzys w jego relacjach. W rozmowie sprzed kilku lat przyznał z gorzkim uśmiechem: czasami myślałem, że nie żyję własnym życiem, tylko jego publiczna wersja. Wszystko, co prywatne, stawało się nagłówkiem, a potem nagłówki zaczynali ranić szok. Dla większości ludzi kariera Olbrychskiego była powodem do podziwu, dla niego samego była cieniem. Gral z najwiekszymi: Sophie Marceau, Jean-Paul Belmondo, Gérardem Depardieu. I choć świat zachwycał się jego talentem, w glebi duszy czul pustkę. Każda rola kończyła się tak samo. Cisza w hotelowym pokoju. A cisza jest najgłośniejsza, gdy nie masz z kim jej dzielić. Krystyna Dębska-Olbrychska, jego obecna żona, wiedziała, że wchodząc w życie aktora, wchodzi w świat, w którym granica między prawda a fikcja jest niebezpiecznie cienka. Czasem mówiła w wywiadach, że czuła się jak reżyserka, która próbuje okiełznać bohatera filmu, nad którym nie ma kontroli. Ich relacja od początku była intensywna. Z jednej strony głęboka wiedza intelektualna, wspólne zainteresowania, sztuka, literatura. Z drugiej trudne charaktery, nieustanna walka o przestrzeń i zrozumienie. Mamy oboje silne osobowości, przyznała Krystyna w rozmowie z Viva. Czasami kłócimy się o drobiazgi, a potem milczymy przez dwa dni, ale nigdy nie ma w tym nienawiści. Jest tylko zranienie. Daniel wielokrotnie powtarzał, że w miłości najtrudniejsze nie są wielkie zdrady czy dramaty, lecz codzienne drobiazgi. Te niepozorne rysy, które z czasem potrafia rozbić nawet najsilniejszy związek. To nie burze niszcza mosty, tylko krople deszczu, mawiał. Jednym z głównych tematów, które wracały w jego małżeństwie, była kwestia wolności. Dla Olbrychskiego wolność zawsze była wartością nadrzędna, artystycznie, duchowo, emocjonalnie. Ale w małżeństwie, jak sam przyznał, nie można być w pełni wolnym.
Zrozumialem, że miłość to pewnego rodzaju kapitulacja. Trzeba zrezygnować z części siebie, by ocalić to, co najważniejsze. Dla Krystyny ten kompromis był codziennością. Wiedziała, że nie można zatrzymać wiatru, a Daniel był jak wiatr. Zmienny, nieuchwytny, czasem łagodny, czasem gwałtowny. Nie próbowałam go zmieniać, tylko nauczyć się żyć obok jego natury, mówiła. Z biegiem lat aktor zaczął rozumieć, jak wiele zawdzięcza tej cichej obecności. W jednym z wywiadów powiedział: Krystyna była moim lustrem. Czasem odbijała to, czego nie chciałem widzieć, moja pychę, moje bledy, moje ucieczki, ale bez niej pewnie dawno bym się zgubił. Nie da się mówić o życiu Olbrychskiego bez wspomnienia jego burzliwej młodości. Był człowiekiem pełnym pasji, a pasja często bywa destrukcyjna. Kiedy w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych był u szczytu kariery, żył intensywnie. Filmy, podróże, nowe znajomości, niekończące się bankiety. Jego nazwisko przewijało się przez kroniki towarzyskie niemal codziennie, ale każda z tych chwil miała swoja cenę. Popelnialem bledy, mówił po latach. Czasem bolalo to mnie, czasem tych, którzy byli blisko, ale nie można cofnąć czasu. Można tylko spróbować zrozumieć, dlaczego się tak postępowalo. Krystyna przyznała, że wiele razy musiała mierzyć się z jego przeszłością, z dawnymi kobietami, dawnymi plotkami, dawnymi słabościami, ale mimo to nie zrezygnowała. Kochanie kogoś takiego jak Daniel to nie bajka, to praca codzienna, trudna, ale piękna. W wieku osiemdziesięciu lat Daniel patrzy na wszystko inaczej. Nie ma już w nim gniewu, nie ma żalu, jest tylko świadomość, że życie to ciągle uczenie się, także w miłości. W młodości myślałem, że wiem wszystko o uczuciach. Teraz wiem, że nie wiem nic, ale to też jest madrosc. Śmiał się w jednym z programów telewizyjnych. Dziś Olbrychski powtarza, że miłość po osiemdziesiątce nie ma nic wspólnego z romantyzmem, który znał z młodości. To świadomy wybór, decyzja, by być razem mimo wszystkiego. Nie ma ludzi idealnych. Każdy niesie swoje rany, ale jeśli potrafisz kochać mimo to, wtedy naprawdę wiesz, czym jest miłość. Ta filozofia nie wzięła się znikąd. Daniel przez całe życie obserwował ludzi, aktorów, przyjaciół, artystów, którzy gonili za idealem, a kończyli samotni. Sam był blisko tego losu, ale jak sam przyznał, los się zlitował.
Krystyna stała się jego bezpiecznym portem, choć i w tym porcie czasem wiało. Ale to właśnie te sztormy sprawiły, że zrozumiał, czym naprawdę jest miłość. Wszystko w życiu Daniela Olbrychskiego wydaje się być metafora. Każda rola, każdy gest, każdy wybór. Nawet jego milość, pełna dramatów, zwrotów akcji, namiętności i bólu, przypomina scenariusz filmowy. Ale w przeciwieństwie do filmów, tutaj nie było dubli. Każdy blat zostawiał ślad, każda decyzja miała konsekwencje. Teraz, w wieku osiemdziesięciu lat, Olbrychski mówi o życiu z taka lagodnościa, jakiej dawniej w nim nie było. Już nie walczy z losem, nie buntuje się przeciwko przemijaniu. Nauczył się przyjmować świat takim, jaki jest, z jego niedoskonalościa i pięknem. Zrozumiałem, że życie to nie film, mówił w jednym z wywiadów. Nie możesz napisać nowego scenariusza, kiedy coś pójdzie nie tak. Możesz tylko nauczyć się żyć z tym, co napisałeś wcześniej. Wielu ludzi, którzy znają go od lat, mówi, że dopiero teraz Daniel naprawdę się zmienił. Dawniej impulsywny, dumny, czasem wręcz wybuchowy, dziś jest człowiekiem refleksyjnym, spokojnym, świadomym własnych ograniczeń. Przez większość życia myślałem, że mam rację, mówił. Dziś wiem, że racja nie jest warta tyle, co spokój. To zdanie jest kluczem do zrozumienia jego ostatnich lat. Zrozumiał, że w miłości nie chodzi o to, kto ma rację, lecz o to, kto potrafi wybaczyć. Wybaczyć drugiemu człowiekowi i sobie. Nie ma trudniejszej rzeczy niż przebaczenie samemu sobie, a ja miałem wiele, za co musiałem sobie wybaczyć, zdrady, pychę, głupotę. Ale jeśli człowiek nie nauczy się tego, zostaje więźniem przeszłości. Krystyna, jego żona, odegrała w tym procesie ogromną rolę. To ona nauczyła go cierpliwości i lagodności, których sam nigdy nie posiadał. Kiedyś myślałem, że sila to krzyk. Teraz wiem, że siła to cisza, powiedział pewnego razu. Ich relacja z biegiem lat przeszła ewolucję. Z burzliwej miłości przekształcila się w dojrzale partnerstwo. Już nie potrzebowali słów, by się rozumieć. Wystarczyło jedno spojrzenie, jeden gest. Po dekadach życia w hotelach, planach filmowych i podróżach, Daniel odkrył magię prostoty. Dziś większość czasu spędza w swoim domu pod Warszawą. To miejsce pełne wspomnień, fotografii, książek i starych scenariuszy. Kiedyś uważałem, że dom to tylko przystanek między filmami. Teraz wiem, że to mój świat, mówił. W ogrodzie, który sam pielęgnuje, odnajduje spokój. Lubi wstawać wcześnie rano, parzyć kawę i patrzeć, jak wschodzi słońce. W takich chwilach, jak sam przyznaje, rozmawia z przeszłością. Wszystko, co stracilem, wraca do mnie w ciszy, Ale to już nie boli. To raczej wdziecznosc, ze moglem tego wszystkiego doswiadczyc. Wielu jego przyjaciōł mówi, że Daniel nigdy nie był tak szczery wobec siebie jak teraz. Nie gra, nie udaje, nie potrzebuje aplauzu. Zamiast publiczności ma spokój. Kiedy dziennikarze pytaja go dzis o milosc, uśmiecha się tylko i odpowiada: „Milosc to spokój, nie ôgiyń”. Dla człowieka, który całe życie gonił za intensywnością, to ogromna zmiana. Ale on już nie potrzebuje fajerwerków. Zrozumiał, że największa miłość to ta, która daje poczucie bezpieczeństwa, a nie emocjonalne trzęsienia ziemi. W młodości wydaje nam się, że jeśli coś nie boli, to nie jest prawdziwe. Teraz wiem, że prawdziwe jest to, co trwa. To, co zostaje po wszystkich burzach. Związek z Krystyną stał się dla niego właśnie takim azylem. Nie idealnym, ale prawdziwym. W jednym z wywiadów wyznal: „To kobieta, która zna wszystkie moje demony i mimo to zostala. Czasem myślę, że jej sila uratowala mnie wiecej razy, niż sam to zauwazylem”. Olbrychski, choć wciąż aktywny zawodowo, coraz częściej mówi o przemijaniu. Nie z lekiem, lecz z pokora. Starzenie się nie jest tragedia, to przywilej. Widzialem wielu ludzi, którzy nie mieli tyle szczęścia, by się zestarzec. Z dystansem patrzy na dawne sukcesy i porażki. Jego życie przypomina film, który widział już setki razy i dopiero teraz rozumie jego sens. Każda scena miała znaczenie, nawet te, które wydawali się bledne. Bez nich nie bylbym tym, kim jestem. W rozmowach z młodszymi aktorami często powtarza, że największym bledem jego pokolenia bylo myślenie, że kariera to wszystko. Slawa jest jak narkotyk, uzależnia, ale niczego nie leczy. Milosc, przyjazn, rodzina to jedyne rzeczy, które zostaja, gdy oklaski cichna. Wielu widzów postrzega Daniela Olbrychskiego jako legendę, ikonę, ale on sam uważa się raczej za ucznia życia, nie mistrza. Im więcej przezylem, tym mniej wiem, ale to, czego jestem pewien, to że człowiek potrzebuje drugiego człowieka. Samotność to nie wolność, to kara. To dlatego w jego oczach, mimo upływu lat, wciąż widać młodzieńczy blask. Nie z powodu próżności, lecz wdzięczności. Każdy dzień traktuje jak dar, a nie obowiązek. Jeśli budzisz się rano i ktoś obok mówi dzień dobry, to już masz wszystko, czego potrzebujesz. Pod koniec rozmów o życiu i miłości często powtarza zdanie, które stalo się jego osobistym credo. Milosc to nie cud, to wybór. Codzienny, świadomy, czasem trudny, ale jeśli go nie podejmiesz, nic nie ma sensu.
W wieku osiemdziesięciu lat Daniel Olbrychski wreszcie odnalazł spokój, o którym marzył przez cale zycie. Nie w filmach, nie w aplauzie, nie w romansach, lecz w prostocie codzienności, w herbacie parzonej przez żonę, w zapachu starych książek, w psie, który zasypiał u jego stóp. To jest jego prawdziwa historia milosna, nie o namiętności, lecz o wytrwalości. Nie o idealnej kobiecie, lecz o prawdziwej obecności. Patrzac dzis na Daniela Olbrychskiego, trudno nie odniesc wrazenia, ze jego zycie zatoczylo pelne kolo. Z buntownika stal sie filozofem, z artysty człowiekiem, z człowieka symbolem tego, że nawet po burzach można odnaleźć światło. Kiedys chcialem, zeby świat o mnie mówil, teraz chcę tylko, zeby świat pozwolil mi kochac w spokoju. I może właśnie w tym tkwi sekret jego historii, że prawdziwe szczęście nie przychodzi z sukcesem, lecz z akceptacją. W wieku osiemdziesięciu lat Daniel Olbrychski stał się nie tylko świadkiem własnego życia, ale też jego komentatorem. W jego słowach nie ma już gniewu, nie ma potrzeby udowadniania czegokolwiek. Jest spokój. Ten sam spokój, którego szukał przez dekady, przemierzajac świat filmu, sztuki i uczuc. To niezwykle, ze człowiek, który cale zycie gral silnych bohaterów, Kmicica, Wołodyjowskiego, Don Juana, dzis pokazuje nam, że największa odwaga nie jest walka z innymi, lecz pojednanie z samym soba. Bo jak powiedział kiedyś w jednym z wywiadów, nie można być szczęśliwym, jeśli wciąż walczysz z własnym cieniem. Jego historia to nie opowieść o upadku, lecz o dojrzewaniu. O tym, że nawet największe gwiazdy potrzebują zwyczajności, by odnaleźć sens. Ze sława może być ciężarem, a prawdziwa wartość ma dopiero to, co dzieje się w ciszy, kiedy gasna światła sceny. Kiedy patrzymy dziś na Daniela Olbrychskiego, widzimy człowieka, który wiele przeszedł, wiele stracil, ale jeszcze więcej zrozumiał. Zrozumiał, że miłość nie jest wieczna euforia, lecz sztuka wybaczania. Ze małżeństwo to nie bajka, lecz wspólna podróż przez dni dobre i złe. I ze prawdziwe szczęście nie przychodzi z brawami, ale z porannym dzień dobry od kogoś, kto został, mimo wszystko. Refleksja dla nas wszystkich w czasach, w których wszystko jest szybkie, powierzchowne i tymczasowe, historia Olbrychskiego przypomina nam o wartościach, które się nie starzeją. Wierność, cierpliwość, pokora. Dwa słowa, które w jego ustach brzmia jak modlitwa. Każdy z nas ma swoje bledy, swoje zale, swoje bitwy, ale jak mówi Daniel, nie liczy się, ile razy upadłeś, tylko czy potrafisz jeszcze kogoś kochać po tym wszystkim.
I może właśnie dlatego ta historia tak bardzo nas porusza, bo nie jest idealna, bo pokazuje, że człowiek, nawet największy, pozostaje tylko człowiekiem i że w tym jest jego piękno. Jeśli dotarles do tego miejsca, jeśli historia Daniela Olbrychskiego poruszyła cię choć trochę, zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o własnym życiu, o ludziach, których kochasz, o słowach, których nie zdarzyles powiedzieć, o bledach, które wciąż w sobie nosisz. Może dziś jest ten dzień, by komuś wybaczyć, albo po prostu zadzwonić, bo jak mówił Olbrychski, miłość nie kończy się wtedy, gdy milkną słowa. Kończy się wtedy, gdy przestajemy chcieć zrozumieć. Nie pozwólmy, by tak się stało, ani w naszych związkach, ani w naszych sercach. Jeśli ta opowieść poruszyła cię, jeśli chcesz poznać więcej prawdziwych historii o życiu, miłości i przemijaniu, subskrybuj nasz kanał. Każde kliknięcie subskrybuj to dla nas znak, że te historie mają sens, że ludzie wciąż chcą słuchać o tym, co naprawdę ważne. Na naszym kanale znajdziesz nie tylko opowieści o znanych postaciach, ale też o tym, co uniwersalne, o wierze, nadziei, przyjaźni i odwadze. Historia takie jak ta, szczera, pełna emocji, czasem trudna, ale zawsze prawdziwa. Pomóż nam budować wspólnotę ludzi, którzy wciąż wierzą w wartość słów, emocji i ludzkich doświadczeń. Kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, napisz, co czujesz po tej historii. Może widzisz w niej kawałek własnego życia. Każda opinia, każde słowo, każda reakcja ma znaczenie. Bo tworzymy to miejsce razem, z wami, dla was. Niech historia Daniela Olbrychskiego będzie przypomnieniem, że nigdy nie jest za późno, by mówić prawdę, by kochać i by zacząć od nowa. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnej opowieści. Jego małżeństwo, choć trudne, stalo się dla niego lekcja pokory. Małżeństwo to nie teatr, powiedział kiedyś. Nie grasz w nim roli, bo publiczność jest tylko jedna. Ta, która patrzy ci w oczy przy śniadaniu. Z wiekiem nauczył się doceniać zwyczajność. Kiedyś potrzebował adrenaliny, skandali, intensywności. Dziś cieszy się, że może po prostu usiąść z żona przy stole, napić się herbaty, obejrzeć film. To jest mój luksus. Nie czerwony dywan, nie oklaski. Cisza i ktoś, kto jest obok.